W tym materiale opowiem Ci o 11 rzeczach, które absolutnie musisz wyeliminować ze swojego życia, jeżeli myślisz poważnie o świadomych snach. Także koniecznie oglądaj do końca, bo bardzo możliwe, że wiele z nich robisz i nawet nie wiesz, że przeszkadzają Ci w osiągnięciu świadomego snu. Pod koniec tego materiału powiem Ci też, w jaki sposób możesz zupełnie za darmo otrzymać dostęp do mojego nowego kursu Akademia Świadomego Snu, którego przedsprzedaż zacznie się na webinarze, który odbędzie się już niedługo i szczegóły odnośnie tego znajdziesz w opisie. Przede wszystkim chciałem maksymalnie podziękować Wam za Wasze zaangażowanie i komentarze pod poprzednimi materiałami. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony Waszą reakcją na nie. Jeżeli nie zapoznałeś lub nie zapoznałaś się z nimi, to koniecznie zachęcam Cię do tego, żeby to zrobić. W pierwszym z nich omawialiśmy jedną rzecz, bez której świadomy sen jest praktycznie niemożliwy do osiągania w sposób regularny i coś, co jest tak oczywiste, a wiele osób tego nie robi. A w drugim materiale omawialiśmy technikę dla leniwych, czyli jak mieć świadomy sen po najmniejszej linii oporu. Jeżeli nie zapoznałeś lub nie zapoznałaś się z tymi materiałami, koniecznie się z nimi zapoznaj, link do nich znajdziesz w opisie. Natomiast przechodząc do dzisiejszego materiału. Jest wiele rzeczy, które możemy robić, żeby świadomy sen osiągnąć, ale jest też wiele rzeczy, które robimy i nawet nie wiemy, że przeszkadzają nam one w tym, żeby świadomy sen mieć. Często to są rzeczy, które mogą totalnie nie kojarzyć nam się z tym, że wpływają na nasz sen, ale wpływają. Jedne bardziej, inne mniej. Natomiast w każdym razie warto jest wiedzieć, że tak czy takie rzeczy robimy i jeżeli tak, to żeby, jeżeli ich nie wyeliminować, to ograniczyć je do minimum. Pierwszą z nich, co jest zmorą XXI wieku, jest używanie elektroniki przed snem. Także jeżeli oglądasz jakieś wideo na YouTubie w łóżku zaraz przed tym, jak zaśniesz, albo oglądasz telewizję, seriale, siedzisz przy komputerze, pracujesz, po prostu świeci ci w oczy to białe lub niebieskawe światło, to już ci mówię, co się dzieje. Automatycznie twój mózg przestaje produkować melatoninę, blokuje jej wydzielanie, ponieważ to światło sprawia, że wydaje mu się, że jest dzień. Naszemu organizmowi wydaje się, że jest dzień, więc on uważa, że nie należy spać, no przecież jest dzień, trzeba na przykład pracować. I przez to nie wydzielają się hormony niezbędne do tego, żeby przejść płynnie z tego stanu gotowości, czujności do tego stanu, gdzie my zasypiamy i wtedy możemy dopiero ten świadomy sen osiągnąć. Musimy spać, żeby świadomy sen osiągnąć. Więc jeżeli my się przez to kręcimy na przykład przez pół godziny przed zaśnięciem w łóżku, to to nas tak frustruje, że zapominamy o tym, że my chcemy świadomy sen osiągnąć i ta frustracja w nas narasta, później nie możemy zasnąć, to się czasem przeradza w paraliż senny. To jest bardzo, bardzo nieprzyjemna sytuacja, która może być wyeliminowana albo przynajmniej bardzo mocno zmniejszona, jeżeli przez 2 godziny przed naszym pójściem spać odłożymy telefon, odłożymy komputer i wszystkie rzeczy, które emanują tym światłem. Jasne, że jeżeli mamy ten dark mode albo ten tryb taki bardziej cieplejszego światła, to jakoś to działa. Ale najlepiej działa, jeżeli to totalnie odetniemy. Możemy sobie wtedy zająć czas na przykład jakimś delikatnym sportem, jogą, niezbyt takim wysiłkowym, ponieważ wtedy wydzielają się endorfiny i to jest już kolejnym punktem, ale zaraz do tego przejdziemy. Tylko na przykład jakąś jogę, jakieś delikatne rozciąganie, możemy poczytać książkę. Tak? I wtedy zrobić coś relaksującego, pogadać sobie z naszym partnerem, partnerką, znajomymi, żeby po prostu się wyciszyć i żeby łatwiej nam się zasypiało. I kolejna rzecz, którą właśnie już wspomniałem, to ćwiczenie. Jeżeli ćwiczymy zaraz przed tym, jak idziemy spać, to też nasze ciało jest w dużym takim stanie gotowości. Jesteśmy bardzo nabuzowani, mamy dużo dopaminy wyprodukowanej, endorfin i to też przeszkadza nam w spaniu. Lekka, delikatna aktywność, taka jak właśnie joga, jak delikatne rozciąganie, coś takiego, co nas wyciszy, super, jest jak najbardziej wskazane. Ale taki mocny trening, tak samo jak wiele rzeczy, między innymi jedzenie, które będzie kolejnym punktem, warto, żebyśmy jednak zrobili troszkę później. To znaczy jakby, żeby przerwa między tym treningiem a spaniem była co najmniej 3 godziny. I rzecz, którą znowu już wspomniałem w poprzednim punkcie, <laughs> tak jak z poprzednim było, to właśnie jedzenie. Jeżeli my przed snem zjemy 2 Big Mac i 15 McChickenów i kubełek z KFC, to to, co będzie robić nasz organizm przez najbliższe kilka godzin, to trawienie. I kiedy w naszym ciele odbywa się trawienie, to ciężko jest wyciszyć nasze ciało, wyciszyć nasz organizm na tyle, żebyśmy my naprawdę dobrze spali. Będziemy się budzić, możemy się źle czuć. My będziemy generalnie zajmować się trawieniem, a nie spaniem. Nasz organizm, mimo tego, że będziemy mieć taką utraconą świadomość, ale prawdopodobnie będzie to bardzo płytki sen, będziemy się budzić i tak dalej, będzie się zajmował trawieniem. Dlatego tak samo jak z posiłkiem, tak samo jak z treningiem, należy najpóźniej 3 godziny przed snem jeść. Czyli jeżeli idziemy spać o 22, to maksymalnie kolację jemy o 19. Oczywiście, jeżeli zjesz 19:30, to możliwe, że nic się nie stanie, może masz super metabolizm i tak dalej, ale dla zasady lepiej poczekać te 3 godziny. Ja z kolei mam to w taką stronę, że nie jest to dla mnie w ogóle problemem, bo idę spać o 23, a ostatni posiłek jem o godzinie 16, 17 maksymalnie, ponieważ stosuję tę przerwę, ten przerywany głód.
Intermittent fasting. I świetnie to na mnie działa. Ten sen jest zupełnie innej jakości, kiedy idziesz z pustym żołądkiem. Nie, że jesteś głodny, bo jeżeli cię totalnie ściska w żołądku, no to też ciężko jest zasnąć. Tylko po prostu jesteś tak najedzony po ostatnim posiłku, że jest w porządku. Możesz zasnąć bez żadnego problemu, ale nie jesteś pełny, nie jesteś pełna, nie musisz tego wszystkiego trawić przez całą noc. I następny błąd popełniany przez wiele ludzi to spanie zbyt długo. To, co sprzyja w osiągnięciu świadomego snu, to bardzo regularny cykl snu, czyli chodzimy spać o tej samej godzinie, budzimy się o tej samej godzinie. Wtedy nasza gospodarka hormonalna przyzwyczaja się do tego trybu i usypia nas o odpowiedniej godzinie i wybudza nas o odpowiedniej godzinie również. Kiedy nagle zaczynamy spać dłużej, leżymy w łóżku, nie możemy wyjść, to bardzo łatwo jest wpaść w takie błędne koło, gdzie po prostu wydaje nam się, że to nam robi coś dobrego, że sobie pośpimy dłużej, a tak naprawdę totalnie rozwala naszą gospodarkę hormonalną i nasz organizm nie wie, co się dzieje. Jakby wcześniej wstawaliśmy o tej godzinie, teraz leżymy, potem znowu będziemy wstawać, potem znowu będziemy leżeć i totalnie nie może się przyzwyczaić. Nasz organizm lubi, jak coś jest stałe, jak się rzeczy nie zmieniają, więc jeżeli przez kilka tygodni będziemy naprawdę jak z zegarkiem w ręku chodzić spać 23, wstawać 7, to będzie nam dużo łatwiej później zasypiać o tej godzinie, będziemy zasypiać w mniej niż 10 minut i łatwiej będzie nam się budzić, będziemy się budzić bardziej rzeźcy, będzie to wszystko dużo sprawniej się odbywać. Także nie warto spać dłużej, nie warto zbyt leżeć długo w łóżku w takim półśnie, bo wtedy po prostu rozwala się nasza gospodarka hormonalna i nie jest to tak efektywny sen. I coś, co jest z tym związane, nie bezpośrednio, ale jest bardzo bliskie, to robienie drzemek podczas dnia. Jeżeli ty podczas dnia czujesz się zmęczony, czujesz się zmęczona, to może być ku temu wiele powodów. To może być dieta, to może być to, że nie śpisz wystarczająco długo w nocy, to może być to, że jesteś na coś uczulony, że jesteś na coś uczulona, że za dużo pracujesz, za ciężko pracujesz, że masz może jakość powietrza nieodpowiednią. No jest bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy, które na to wpływa, ale jeżeli ty jako rozwiązanie wybierzesz zrobienie sobie drzemki podczas dnia, to bardzo trudno może być ci zasnąć w nocy. A żeby mieć, jeżeli chodzi o świadomy sen, to najlepiej działa naprawdę taki dość długi, stały sen, nie? Tak, żeby to było po prostu odpowiednia ilość, która jest nieprzerwanego snu, a nie, że my sobie robimy taki sen polifazowy, że sobie śpimy część w dzień, część w nocy. Nie? Jeżeli sobie się już wyśpimy w dzień, to możemy mieć problem w tym, żeby zasnąć w nocy. Więc jeżeli masz taką potrzebę, żeby się położyć, nie wiem, czy ty zauważyłeś lub zauważyłaś coś takiego, bo ja też tak robiłem. I potem się <laughs> okazywało, że jak położyłem się spać, to wcale się nie budziłem bardziej wypoczęty. Chciałem się położyć na 2 godziny, z tego się robiło <laughs> 1,5 godziny. Potem było mi ciężko wrócić z powrotem do tego trybu pracy. Tak naprawdę ten dzień był zmarnowany, więc nie polecam takich drzemek. Naprawdę dużo osób mówi, że to jest super i tak dalej.
Jeżeli to dla kogoś działa, super. Ja nie chcę nikomu mówić, że rzeczy, które dla niego działają, nie ma ich robić. Dla mnie to nie działa i wiem, że jest wiele osób, które chce, żeby to działało, ale to też dla nich nie działa. Więc jeżeli nie musisz robić tych drzemek podczas dnia, naprawdę polecam je sobie odpuścić i po prostu wyspać się dobrze w nocy. I kolejna rzecz, tutaj może totalnie się tego nie spodziewacie, ale nie polecam oglądania horrorów. Dlatego, że to oczywiście jakby wiem, że są ludzie, którzy bardzo się boją horrorów i tak dalej. Ja <laughs> szczerze mówiąc dość mocno boję się horrorów i nienawidzę takich jumpscare'ów, gdzie ktoś ci po prostu wyskakuje. To są po prostu najgorsze rzeczy, bo przed tym nie da się uchronić. I mimo tego, że ja wiem, że to jest fikcja i że tam jest kamera, która to nagrywa, to i tak jednak ten świat, który jest tam stworzony, jest taki, że wpływa na to, co my myślimy. I przez to może być tak, że nagle usłyszysz jakiś dźwięk i coś cię przestraszy, zaczniesz sobie coś wyobrażać, złapie cię paraliż senny, zaczniesz sobie wyobrażać te wszystkie rzeczy, które się działy w tym horrorze. I nie jest to coś, co sprzyja temu, żeby mieć ten świadomy sen, bo ciężko się wtedy zasypia, tak? Bo wtedy opowiadasz sobie różne historie, wtedy zaczynasz sobie wyobrażać jakieś rzeczy, a nasza wyobraźnia jest dużo bardziej aktywna podczas zasypiania, więc wtedy jakby możemy sobie mnóstwo rzeczy dopowiedzieć. Usłyszymy, jak coś się zawieje za oknem, albo jacyś sąsiedzi będą wchodzić, albo coś nasz partner albo partnerka zahaczy, powiedzmy ręką przez sen i będzie nam się wydawać, że coś się poruszyło. No i to jest po prostu coś, co mocno może zaburzyć nasz sen i jakby odciągnie naszą uwagę od tego, żeby osiągać świadomy sen i sprawi, że będziemy się zastanawiać, o Jezu, co tu się stało, zamiast po prostu naszą uwagę skupiać na tym, żeby świadomy sen osiągnąć. Po prostu nie warto i jakby też nie mówię, że od teraz nie oglądaj nigdy horrorów, ale jeżeli chcesz naprawdę pracować nad świadomym snem, to daj sobie przez ten czas, który chcesz nad tym pracować, na przykład 30 dni, 2 miesiące, pół roku, czy kwartał, jakkolwiek długo ma to trwać, przez ten czas po prostu odpuść sobie te horrory. Możesz je sobie oglądać wtedy inaczej, wtedy, kiedy na przykład nie chcesz tego praktykować. Także zachęcam do odstawienia ich po prostu na bok. I rzecz, którą robi wiele osób, to chodzenie spać, kiedy nie są zmęczeni. Chodzi o to, żeby iść spać, kiedy faktycznie czujesz się zmęczony, zmęczona. I wiem, że to może być trudne, jeżeli na przykład spałeś lub spałaś dotychczas bardzo nieregularnie i teraz nagle chcesz zacząć chodzić spać o jednej konkretnej godzinie, ale jest na to metoda. Są takie czynności, które nas bardzo mocno nużą i kiedy ja na przykład starałem się osiągnąć ten poziom, żeby chodzić spać o tej samej godzinie, to ja wchodziłem do łóżka jakoś pół godziny przed tą godziną, o której chciałbym zasnąć i po prostu czytałem książkę.
Czytałem książkę z żółtym, takim ciepłym światłem lampki i to mnie bardzo mocno nużyło. Kiedy ja pół godziny poczytałem tak książkę w ciepłym łóżku, to od razu chciało mi się dużo bardziej spać niż kiedy siedziałem przy komputerze albo gdzieś leżałem na kanapie i coś robiłem w telefonie. To jest coś, co bardzo fajnie sprawia, że wchodzimy, że się uspokajamy i możemy łatwiej zasnąć. Więc jeżeli ty nie czujesz, że chce ci się spać, to nie warto leżeć w łóżku tylko i wyłącznie i próbować zasnąć, bo to może spowodować dużą frustrację. Spróbuj na przykład pomedytować w łóżku na leżąco. Jakby medytacja na leżąco nie jest wskazana, bo można zasnąć, ale <laughs> jeśli chcesz zasnąć, to jak najbardziej jest wskazana. Też nagrałem o tym materiał, można go znaleźć na moim kanale, w jaki sposób zacząć medytować. Tylko tam mówię, żeby nie leżeć, a w tym przypadku leżenie jest jak najbardziej wskazane. I kolejna rzecz, którą należy odstawić, której należy nie robić, to branie tabletek nasennych. Czyli tabletek, które mają nas po prostu znokautować tak, żebyśmy spali. Jestem zdania, że większość ludzi, która bierze leki nasenne, tak naprawdę ich nie potrzebuje. Nie mogę powiedzieć absolutnie, że nikt, kto je bierze, ich tak naprawdę nie potrzebuje, bo pewnie są osoby, które mają taką po prostu bezsenność, że bez nich by nie mogły zasnąć przez na przykład doświadczenia, które miały, ale większość z nas naprawdę ich nie potrzebuje. Problem z nimi jest przede wszystkim taki, że jeżeli je bierzemy, to one budują w nas odporność. Czyli my będziemy ich potrzebować więcej i więcej i więcej i później jak ich nie będzie, to nie będziemy mogli zasnąć. I to jest strasznie problematyczne, bo jesteśmy wtedy uzależnieni od takiej prostej rzeczy jak tabletka. Jakby są też oczywiście takie suplementy, które mają wspomóc świadomy sen. Ja osobiście z nich nie korzystam, bo w ogóle nie lubię korzystać z żadnych tabletek poza takimi suplementami jak jakiś tran, magnez czy coś w tym stylu. W ogóle staram się nie brać tabletek. Tabletki na głowę nie brałem wow, nie wiem, z 8-10 lat na coś takiego. Na pewno pamiętam, raz wziąłem, bo w ogóle raczej nie boli mnie głowa. Jeżeli mnie boli, to staram się to zaadresować w inny sposób, ale to znowu temat na zupełnie inną rozmowę. Ale generalnie uzależnianie się od tabletek nie jest dobrym ruchem. Jest prawdopodobnie kilka rzeczy, które można zrobić zamiast tego. Więc jeżeli masz problemy ze snem, to spróbuj po prostu innych metod. Weź gorący prysznic, napij się, nie wiem, mleka z miodem, zacznij czytać, nie prześpij jednej nocy i potem na pewno następną zaśniesz, jak w dniu świra mówili. Nie no, żartuję akurat z tym. Ale spróbuj czegoś po prostu innego. Tabletki nie będą na pewno pomagać ci w osiągnięciu świadomego snu, bo one cię po prostu nokautują.
Jakby tracisz totalnie świadomość, możesz zasnąć w ciuchach i zupełnie to nie będzie miało efektów takich, jakich możesz chcieć. I jest jeszcze coś, co jest kolejnym właśnie błędem, co może się wydawać, że dobrze wpływa na wasz sen. To na przykład właśnie narkotyki, takie właśnie spowalniacze jak marihuana, wszystko oparte na THC, czy też alkohol. Bo może się wydawać, że jak się upijemy, to łatwo się zasypia, albo jak się bardzo mocno spalimy, to <laughs> może być łatwiej zasnąć. No i niby tak, ale ten sen jest dużo mniej jakościowy i osiąganie świadomego snu w takim stanie jest bardzo dużym wyzwaniem. Dlatego nie zachęcam Was do stosowania jakichkolwiek używek, szczególnie przed snem, dlatego że to po prostu sprawia, że ten sen będzie gorszej jakości i na pewno będzie Wam trudniej osiągnąć w nim świadomy sen. To jest w ogóle bez dwóch zdań. To nie będzie jakby nawet na poziomie po prostu zwykłego snu, który ma dać Wam wypoczynek i sprawić, że będziecie następnego dnia czuć się lepiej, to jest to po prostu zły ruch. I przygotowałem jeszcze jeden, wiem, że miało być 11 punktów, ale przygotowałem bonusowy 12 i to jest rzecz, którą wiele osób pomija, jeżeli chodzi o sen, o jakość snu, to jest temperatura w waszym pokoju. Jeżeli śpisz w bardzo ciepłym pokoju, to koniecznie przestań to robić, dlatego że twoje ciało będzie się wtedy skupiać na tym, żeby ochłodzić się, a nie żeby wejść w tryb spoczynku. W twoim pokoju powinno być trochę cieplej do snu niż w całym mieszkaniu. Optymalna temperatura to jest tak naprawdę 18-19 stopni, ponieważ lepiej jak jest w pokoju zimno, bo możesz się wtedy przykryć, a jak jest za ciepło, no to <laughs> bardziej się już nie odkryjesz. Pewnie dobrze wiecie, jak to wygląda w lato. Więc koniecznie, czy to będzie jakiś wiatrak na przykład w pokoju, czy to będzie klimatyzacja, coś, co sprawi, że w tym pokoju będzie chłodniej. Ponieważ w niższej temperaturze śni się nam dużo lepiej, jakość tego snu jest dużo wyższa, także koniecznie zachęcam Was do obniżenia temperatury w pokoju, w którym śpicie. I to by było wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że te rzeczy były dla Ciebie co najmniej nowe i teraz możesz wyeliminować je ze swojego dnia lub co najmniej zmniejszyć ich ilość, żeby mieć dużo większe szanse na osiągnięcie świadomego snu. A jeżeli chcesz zdobyć moje szkolenie Akademia Świadomego Snu zupełnie za darmo, to jest taka opcja dla 3 osób. I żeby to zrobić, należy wejść w link do posta, na którym jest ten materiał. Jest to pierwszy, absolutnie pierwszy link w opisie do tego materiału. Wejść tam i w komentarzu napisać, dlaczego to właśnie ty miałbyś lub miałabyś otrzymać ten kurs. I 3 najlepsze odpowiedzi, 3 osoby, które napiszą najlepsze, najbardziej kreatywne, Takie odpowiedzi, które najbardziej do mnie trafią, one dostaną dostęp do tego kursu zupełnie za darmo i zostanie to ogłoszone podczas webinaru, na który zapis jeszcze trwa. Koniecznie też zapiszcie się na ten webinar, ponieważ tam pokażę, jak w 3 krokach przejść z momentu, gdzie totalnie nie mamy świadomych snów, do momentu, kiedy mamy świadome sny po prostu regularnie i jak zrobić to w 3 prostych krokach. Także zachęcam do komentowania. Napisz, dlaczego to właśnie ty miałeś lub miałbyś lub miałabyś otrzymać ten kurs. Napisz to, pamiętaj, na blogu antonilacki.com. Link jest w opisie do tego materiału jako pierwszy i tam właśnie na tym blogu napisz, dlaczego to właśnie ty miałbyś lub miałabyś otrzymać ten kurs za darmo i koniecznie zapisz się na webinar. I mam nadzieję, że zobaczymy się właśnie już na webinarze, kiedy wystartuje przedsprzedaż mojego kursu Akademia Świadomego Snu. Do zobaczenia i słodkich snów.